Cześć, witajcie, z tej strony Antek i jesteśmy w MTA z Kacprem.
Siema.
I jesteśmy na sumo, akurat tak zaczęliśmy odcinek, bo akurat tak nam wyszło i jest fajnie.
I padam. I przegrałem.
Fuck.
Jestem najlepszy.
Fuck. Fuck. Driftuj! Kurde! Ej, no przegrałem, no.
Ej, tu jest jakiś kosmita z tym. Laserowym tym. Nawet.
Chodź jeszcze na sumo. A wiem, wiem. Tylko nie wiem.
Nawet minigany niszczą. Jak skończysz, to chodź na Chiliad.
Wiem jedno. Jest to serwer bez play na MTA. I jesteśmy w wojsku z Kacprem razem. Tylko że akurat służby, takie jak policja i wojsko, działają tak, że zabijają niewinnych. Więc my działamy zgodnie z tradycją serwera i robimy tak samo.
Ej, chodź na Chiliad. Zrobimy lot.
A wiesz, że ja wbiłem na sumo.
No.
I akurat spadłem.
Ej, ja się na Chiliad. Normalnie to coś.
Tak?
No, trzeba lecieć. Dobra, ja idą.
Komendą?
Dobra, jestem ulotowym pilotem jakiś wiecznym.
Ej, na sumo!
Co?
Ludzie lubią sumo, na sumo dawaj.
Nie zapisuj się, ja lecę na Chiliad.
Ale już się nie mogę odpisać.
Dobra, to się zapisę. Ja lecę hydrą, bo mogę.
Ale widziałem śmigłowiec, który sam spadał. Bez kierowcy.
Też to wiem. O Boże! Nie! Dobra, stój z tyłu, stój z tyłu.
Będę trzymać hamulec.
Nie, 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 na środek.
Wiem, bo mnie zepną od razu. Ej, where are you? Bo ja cię nie widać. A, widzę cię, widzę.
Tutaj. Ja widzę, spójrz w prawo.
Wiem, właśnie widzę. 119 ID, ja mam 100.
Stój w miejscu, niech oni wjeżdżają. Niech oni wjeżdżają, oni zepną.
112. Ej, Boże, ile ja mam respektu? Ile masz?
Mało. 400.
Ja mam 1400.
Nie gram tutaj tak sam.
Oh!
Ej, stój w miejscu, nie wjeżdżaj, niech oni cię atakują.
Ale nie, tylko chciałem mu.
Bo oni cię zepną, nie mają szans cię zepchnąć, patrz, widzisz? Oni cię zepną. Tutaj.
Master Predator, on ściągnął od ciebie nick.
Ej, gościu mnie! Gościu mnie zepchnął.
O, fuck, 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 Kacper, nie, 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 nie.
Zepchnął. Ej, tego policja tam. Na policja, o tego jednego prawie wywaliłem, dobra. Dobra, jednego wywaliłem.
Jestem policja!
Gang na stole, to tam siema.
Pozdro dla kumatych. Siema.
Mamy niebieskie, niebieska moc.
Ej, jestem policja, kojarzysz to?
Co?
Jestem policja.
Nie.
Jestem policja.
Dobra, ja mam fajną kampę, ja nie wierzę, ja mam kampę.
No sobie daj skrót od jestem policja.
Ogarniasz czy nie?
Aaaa!
Ej, fuck! Widziałeś?
Nie, no no. Ej, padłeś?
Nie, bo się na mnie śmieciarka zrespiła, czy tam ciężarówka. To czym...
Ej, a widzę cię, widzę cię. Ej, nie, nie na pewno. Ratuję cię, dobra. Ej, tego policjanta.
Ej, ty, ja mam 5069 kasy!
Ej, daj tego policjanta.
Ale policjanta czy wojskowego, bo ja tu nie ogarniam.
Policjanta, o tego. Tego ja tam.
Ej, lol, jak to poleciało!
Ej, dobra, jednego mniej, jednego mniej, jednego lepnąłem.
Na razie, na razie.
Ej, pomóż mi z tym wojskowym. Dzięki, dzięki, nie lubię cię. Nie lubię cię. Zero help.
Jaki drift?
Zero teamwork. Zero teamwork.
Ej, ty spadłeś?
No tak, bo mi nie pomogłeś, ja się z nim dwóch, dwóch, zapewne trzech, pięć.
No kurde, bo... Spadłem! Ej, poczekaj, sobie pójdę do banku. Ej, tu za dużo! Tu za dużo ludzi!
Ej, siema, jestem tu.
Tu za dużo ludzi, aż...
Siema, dawaj na, nie, dawaj na, weź na snajpera.
Mount Chiliad. Tepnąłem się na Chiliad i teraz idę sobie do banku.
Nie ma ci jadu. Ej, nie ma ci jadu. Jest Chiliad, ej, tam nie było, dobra, to na Chiliad.
Ej, poczekaj, bo sobie do banku poszedłem.
A, to ja tu na Chiliad, chodź, zrobimy lot.
Płać. Dobra. Chiliad powiadasz. Ej, stary! Ja ogarnąłem sposób, jak kontrolować to, ile nagrywamy. Przecież my mamy te minuty tam na dole.
Ja biorę niebieski. Chodź, ja biorę niebieski.
O, na rampę dawaj. Czekaj.
Dobra, lecimy.
Ej, nie, na rampę dam, nie? Czekaj, okej, jadę.
Dobra, lecimy! I believe I can fly. I believe I can fly.
If I can touch the sky.
Widzę cię! Naciśnij Q i widzisz to coś za to. Ej, widzę cię, jak lecisz, leć!
Ej, no kurde, mi się trzęsie to dupo.
Ej, pamiętasz tą wioskę?
<laughs> Ej, kurde, chmury i śnieg jednocześnie, świąteczna wersja jakaś.
Walę w drzewo! Walę w drzewo, ląduję.
Serio? Tak, ląduję na tobie, nurkuję. Woohoo!
Co?
Widziałeś mnie?
Nie.
Fuck.
Coś tam.
Ej, where are you? No kurde!
Tutaj!
Rośliny mnie zasłaniają!
Chodź!
Ale... <laughs> No kurde, podjechać nie mogę.
Chodź!
No poczekaj, bo driftuję.
Stań! Stój w miejscu!
Chodź tu do mnie, mój... ten... kolego.
Aj!
<laughs>
<laughs> Dobra.
Ej, tu, ej! <laughs> Tu poduszkowiec jechał, dobra, zniknął.
Ej, tu coś jest, chodź, tu jest jakiś domek.
Właśnie tam chciałem jechać. O, ty skąd ty poduszkowca wziąłeś?
Co?
Skąd ty poduszkowca wziąłeś? Masz VIPa?
Nie, to był ten, którym leciałem.
A, nie, bo ja widziałem, jak jakiś zjeżdżał tam.
No tak, to był mój, bo ja z niego wsiadłem.
To ty miałeś dwa?
Nie, jednego! I nic nie wsiadłem.
No to jakim cudem miałeś dwa, skoro miałeś jednego? Ciota.
Nic.
No kurde, to na wstecznym się idzie.
Ej! <laughs> Mam noktowizor.
Ja nie zakładam, bo mi jeszcze będzie lażyło. Chodź, jedziemy tędy.
Dawaj. Tym, nurtem rzeki.
O, dobra, dobra, do tego poduszkowca tam co zniknął. Uuu!
Płyniemy!
Rozwaliłem drzewo, nie, topię się.
Ja też spadłem.
Dobra, teraz najlepsze, co możemy zrobić w tej sytuacji. Fuck. Ej, dawaj, wystartujemy tym!
Dawaj, ja wsiadłem. Wskocz na to. Jak ty? Czekaj, mam pomysł.
Kurde, no patrz.
Tym!
No seriously. Ej, podkowa, stary.
Gdzie?
Tu, patrz.
Ej, poczekaj, gdzie?
Tu.
No?
Ej, nie zauważyłem jej wcześniej.
Moja trzecia podkowa. Jestem taki bogaty.
<coughs> Moja dziewiąta.
Tak? Ej, bo to idź.
Nope.
Uwierz, to ci pomoże. Ej, Antek, gdzie ty jesteś?
Tu. A, nie, nie.
Mam laga, mam laga, nie, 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 mam laga.
Właśnie zauważyłem, że masz laga. Dzień doberek po przerwie, po cięciu czy tam czymś.
Antek, nie mam.
Jesteśmy ponownie w grze.
Antek, nie.
Ja jestem na derbach bez Kacpra teraz. Ajajajajajajajaj. Dobra.
Jak
Co za lama?
spadłeś?
Nie.
To spadłem.
No, ktoś spadł. Ale to nie ja.
I powiem ci, gdzie masz iść, okej? Dobra.
Co ten koleś chce zrobić? What the fuck?
Ja ci spalię sobie kawę.
Co to było?
Kawa, kawa, kawa.
Sorry, jak tam coś słyszycie z tyłu, ale mi chomik biega.
Co?
Chomik mi biega tam z tyłu. Tyle. <laughs> Jaki koleś!
Nie, nie, nie zapisuj się.
Ale już się zepsułem!
Zapisałem się. 15 osób było.
Brawo! Ale coś mamy marne. No nie, ja nienawidzę tej mapy, no.
O nie. Ej, prawie już spadł.
Kapitan Boczek.
Już spadają.
No i już trzech spadło. Czterech.
Kapitan Boczek. O siema, jestem za tobą.
Kapitan Boczek!
Przy krawędzi idź, łatwiej się iść.
Maciej G!
Maciek. Ja bo ja idę kampić.
Macieju!
Ej, no już taki pościg, ja jestem ostatni. O Jezu, o jaki tłum! <laughs>
Widziałeś, co ja zrobiłem?
Jakie, ile tu osób? Ej,
Ja pierdykam! Tu kapitan Boczek jest!
ej, ty żyjesz?
Uciekam od was!
Ja też uciekam, tu jest za dużo.
Ej, i pamiętaj, ja jadę w bezkolorowym aucie, w sensie w szarym. Ej, ktoś mnie zajeżdża od drugiej strony.
A to ja, to ja.
Dobra. Za mną ktoś jest?
Nie, dobra, chodź, jedziemy, kampimy tu, kampimy, czekamy. Czekamy, aż tam się następny.
<laughs>
Dobra, lecimy na niego, to jest... Tylko my zostaliśmy.
Tak? Dobra.
Tak.
Giń!
A nie, jest tam, jest tam, jest tam! Stój, nie bij, nie bij, za tobą!
A no faktycznie.
Plecy, plecy ci robi!
Jeb, szmato!
Ratuję cię.
Stary! Prawie spadłem!
Ej, pomóż mi z nim.
Dobra, już jadę.
Serdecznie. Dzięki.
Ale przeżyłeś.
No nie wiem.
<laughs>
<laughs> Nie lubię cię. Ej, dobra, jak przegrasz już, to chodź na chile.
Fajnie wiedzieć. Ej, ty weź się, koleś, ogarnij. Ja chciałem... Dzięki. Dzięki!
Ej, chodź na chile, chodź na chile.
Mam 10 tysięcy w portfelu.
Ej, jak coś, to na chile.
Dobra, chwila, pójdę sobie do banku, bo mam ten.
Dobra, schowaj kasę i chodź na chile.
Elvis Presley. Dobra, wpłacam właśnie 10 tysięcy do banku. Tak się zarabia, moi drodzy. Nie ma to jak Antek.
Ej, chili odpowiadasz?
Oj. To nie ja. Dobra, chodź, stój, nie, lecimy, lecimy.
Co się stało? <laughs> Coś tam leci!
Lecimy. Czekaj.
Ej, ale czym? A, wiem.
Ja prowadzę, ja prowadzę, ja prowadzę.
Ej, patrz na ten, patrz tam.
Ja prowadzę.
Na ten plakat. Ej, a mogę wejść do tyłu?
Siadaj do tyłu.
Nie.
Siadaj do tyłu, możesz.
Czekaj.
Jesteś?
Ej, what the?
Ej, ja cię zabiłem.
LOL!
Ej, ja cię zabiłem.
Ej, trafiłeś do więzienia?
Tak.
<laughs> Bo ja wsiadłem ten! Tam, gdzie nie powinienem i akurat leciałeś to ten, to mnie ściąłeś.
Nie lubię cię.
O bądźu! Co się stało ze mną?
Wyszłem. Tylko
Wyszedłeś chyba.
wyszedłem.
Nie!
Nie, A, tylko B!
Ej, na co idziemy?
Na Wietnam Poligon.
Ale ja już jestem tu.
Jesteś?
No, <laughs> ja się tu zespiłem.
No. To na chwilę, tylko wezmę policjanta, poczekaj, bo mam laga.
Ej, muszę sobie zrobić 500 respektu, bo będę mógł mieć policjanta.
Ej, chodź, chodź.
Where are you? Jestem na Chiliadzie.
Dobra, ja biorę to. Ja muszę mieć tego skina, no dobra.
Ej, chodź, bierzemy kawę i zjeżdżamy z tego, z góry.
Nie, czekaj, czekaj. Nie, nie, nie. Chodź, lecimy, tylko nie, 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 nie.
Ale ja chcę kawą. Kawę bierz. Z tamtej rampy tam.
Gdzie jesteś?
Tu.
Czekaj.
Ej, <laughs>
Co?
fajny skin.
Co? Ej, patrz na to okulary, lol. Lol.
Da, weź sobie kawę. Miałeś mnie nie trollować.
To ładnie tak.
Za co?
Jak mówiłem, że miałem cię nie trollować, to trollowałem. <laughs>
Ej, stary, ja teleportu znaleźć nie mogę.
Dobra, chodź na to.
Mnie ludzie zabijają.
Tak. Lecimy, już koniec, jeszcze równo, dobra? Tylko nie padaj, dobra?
No, postaram się. Ukradłem komuś kłada, co mnie z tego? Ej, stary, wiesz co? Bo jestem pod Chiliadem, tylko muszę tam dolecieć.
No to chodź.
Biorę hydrę.
A to weź kill i tak, będzie szybciej.
Nie, co ty, już hydrą podlecę.
Dobra, to ci wysnajpię, okej. Gdzie jesteś? Bo
Pod Chiliadem, na wysypisku śmieci.
gości zauważył mój helikopter. Jak się wejdzie na to, to będzie...
Okej. Lecę w górę. Lecę i podwijam kiece.
Nie wleci. No to dobra, wleć, prędko.
Czy silnik?
Siema.
Dobra, otwórz podwozie. Dobra.
Ląduj przy moim pojeździe. Ląduj przy tym helikopterze. Pięknie wylądowałem, dobra, chodź. Ja chciałem, ty wsiadasz na G, okej?
Dobra, ale nie odlatuj, zanim jeszcze nie wsiądę porządnie.
Dobra, no. Blokujesz mi coś. Weź przyparkuj tą hydrę.
Ej.
Przyparkuj hydrę.
Ale to nie hydra nas blokuje, to coś.
Dobra, stój, dobra, to zostawię gdzieś indziej. Tylko musisz się tego pozbyć. Wiesz, jak się tego pozbywa? Patrz, tak się tego pozbywa.
Uiii, fajerwerki. Ej, chodź kawą zjeżdżamy póki co. Zaraz sobie zjedziemy Mi 8.
Nie, chodź tu, chodź tu, chodź tym, chodź tym.
No dobrze.
Na G. Na G.
Poczekaj, bo mi postać nie.
No znowu coś blokuje.
Ej, o co chodzi się?
Może jest za wysoko jakaś granica, nie?
Dobra, chodź kawą zjeżdżamy.
Dobra, dobra.
Kawa.
Ściąć się?
Tam po rampie.
Stój, nie idź, nie idź.
Poczekaj, bo chcę się ustawić tylko.
Mam lepszego skina, okej.
Czy... no. Kawa!
Okay.
No nie! Nie wybiłem się z rampy, tylko ten! Z góry.
To dalej. Dawaj, to dalej. No idź mi dalej, to.
No, ty polecisz dalej, bo się z rampy wybiłeś.
Padłem.
Padłem. A nie, przeżyłem, lol! Sumo.
Sumo?
No. No, na sumo. No, dobra. O, już startuję, widzisz. Ja wchodzę do gry i już każdy chce grać. Lubią mnie. O, dobra.
O, znowu te. Może pierwszy raz wygram.
Jeszcze nie wygrałeś na tych? O, cześć.
Nie, kiedyś wygrałem. Patrz, ile mam HP, lol. Ja to kolejce.
Ja też mam mało.
Dobra, ja sobie czytam.
Cześć, Kasper!
O. Ale to ty spadłeś?
No!
O ty mówisz?
Jeszcze jakiś koleś ze mną spadł.
Dobra. Ja to wygram. Jak ciebie nie ma, to to wygram, bo ty mnie zawsze trollowałeś. Nie, I don't wanna die. I don't wanna die.
Ale ja nie celowo!
Nie przegram. Nie przegram. Nie przegram. Jestem koksem, nie przegram. Koksy nigdy nie przegrywają. Padaj. Gin. Tak, wygrałem! GG!
Brawo, panie, to możemy sobie pójść jeszcze raz.
Chodź na to.
Poczekaj. Widzisz to?
Ej, stary, ale te Mustangi na tym serwerze są zarąbiste, tylko szkoda, że go tak lubię.
Ej, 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 chodź na, ej, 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 nie, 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 nie.
Ale ja się zapisałem na sumo, idź na sumo, idź na sumo.
No nie zapisuj się, no.
Ale ja lubię!
Po co wziąć poza sumo, tylko sumo, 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 gumo.
No bo lubię sumo.
No to nie.
Ale gruby nie jestem.
Jesteś.
Aż tak bardzo.
Lol.
Ej, zaraz ci pokażę podkówkę, którą znalazłem, ale nie dałem jej rady zebrać.
A gdzie ona jest?
Na napisie Winewood.
Tylko mam najlepszą kampę w mieście. Mi się nie da zepchnąć teraz. Bo jestem w rogu siedzę. Siedzę w rogu, nie mogą mnie zepchnąć.
Jep. Jep.
Oni mogą mnie rozwalić?
Nie wiem, nie jestem pewien.
Próbujcie, próbujcie, Bobu. Nie, ja jestem za koksiarski.
Uuu. Kasper, sorry, zająłem ci kampę. <laughs> Bijcie się tam.
Dobra, jestem uciekły na ludzie.
A, spadł!
Ja ich troluję, widzisz?
No, to ja.
Nie.
Ortodonta!
Ja ich tu troluję, żeby mnie gonili i padną. Dawaj tego mechanika. O, prawie spadłem.
Farciarz. Farciarz. Ej, stary, bo ten odcinek jest już koło 20 minut, mi się zdaje.
To sobie dwa odcinki.
Tylko potem podkowę pójdziemy i skończymy.
Ale proste, nie lepiej to podzielić na dwa odcinki.
Znaczy, zaraz skończymy to nie i zaczniemy nowy.
O, dobra. O kurde, no sam.
Bo nie chcę, żeby to było takie super mega długie, bo to się długo... Znaczy, nie, że długo się przesyła, ale długo się montuje.
No dobra. No to patrz, weźmiesz
Chyba że będziemy grali tak, że nie będzie w ogóle żadnych takich momentów, że...
to patrz, najpierw part 1 weźmiesz. Ej, zepsułem go!
Tak? O, siema.
Tak. Patrz, najpierw part 1, a wstawisz, a po jakimś zmontujesz, a potem po jakimś czasie zmontujesz part 2.
Jep. Ale najpierw wstawię odcinek. No, nie mów im, co to jest. Bo będzie fajny. Singla, wiesz, mówiłem ci.
A symulator?
No, ale nie mów. Ej, lol, widzisz mój skin, jak się zbagował?
No, masz głowę. <laughs> Masz głowę, wow.
<laughs> No, wiesz co, a ty nie masz?
<laughs> Mój też jest dwa głowy. Wcześniej, o.
Te skiny są zbagowane w ogóle. Dobra, i ja jadę, nara.
Ścigasz się?
Fuck.
<laughs> Dobra.
<laughs> Co ja zrobiłem?
Sala event.
O jest, sala eventów. I chodź teraz ze mną. Tylko poczekaj, potrzebujemy jakiegoś autka.
Tam co jest? Sala do eventu. Ej, no łańcucha.
Wiesz co, ja sobie kawę muszę zrespić. Albo Patriota sobie zrespię.
Ej, czekaj. Ej, stój, czekaj.
Patriot. Sala eventów. Ej, nie możesz spanować, fuck!
No bo to jest wolna strefa, to nie.
Dobra, chodź, musimy stąd wyjść i pobiec trochę sobie na piechotę. Ej, patrz, Maverick tam jest.
To?
Maverick tam na dachu.
Co tam jest?
Maverick, jakoś tak to się mówiło.
A, helikopter.
Cześć, śmigłowiec. Ej, Vinewood jest w tamtą stronę, dobra. O, jest, dobra. Po co my biegliśmy naokoło? Dobra, nie.
Jak zagłosować? Jak zagłosować? A, tak.
Wpisz tak albo nie, ja wpiszę sobie tak.
Sam tak.
A czekaj! Ja chcę podkowę!
Gdzie ty jest?
Aaaa!
Nie masz skina. Nie patrz, jak ja dziwnie chodzę.
No, parkiet.
Patrz. A zdobyłeś ją?
Nie. Dlatego tu przyszedłem.
Mam pomysł. Ej, wiesz, że daleko to jest normalna strefa?
Dobra, ten odcinek skończy się tutaj, ponieważ wyłączyło mi się GTA. Ja się z wami żegnam bez Kacpra. No. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę. I pamiętajcie, że ciąg dalszy tego odcinka nastąpi. No więc cześć!